Projekt dotyczy tego, jak rówieśnicy naszych studentek i studentów z Ukrainy i z Białorusi uczestniczą w kulturze oraz jak spędzają czas wolny. Nazywam się Marta Jadwiga Pietrusińska i pracuję na Wydziale Pedagogicznym Uniwersytetu Warszawskiego, ale też robię trochę rzeczy na Wydziale Socjologii i jestem w związku z tym i pedagogzką, i socjolożką zajmującą się migracjami.
Urszula Markowska-Manista, pracuje na Wydziale Pedagogicznym Uniwersytetu Warszawskiego. Od wielu lat zajmuje się badaniami terenowymi i partycypacyjnymi. Współpracuje z badaczami z Międzynarodowych Studiów nad Dzieciństwem i Prawami Dziecka w Poczdamie. Nie dzieje się bez przyczyny. Trzy lata temu spotkałyśmy się z panią doktor Anną Jawor, panią doktor Martą Pietrusińską na Wydziale Pedagogicznym i udało nam się przygotować koncepcję tego, co później stało się naszym bardzo ciekawym i, i ważnym od strony również praktycznej i wdrożeniowej projektem.
Ciekawe w tym projekcie jest to, że on się zaczął w ogóle od współpracy z Urzędem Miasta Stołecznego Warszawy, z Biurem Kultury, bo oni zlecili nam zbadanie, jakie są bariery w instytucjach kultury miejskich.
Projekt zakładał od samego początku włączenie studentów i studentek naszego wydziału jako współbadaczy do działań nakierowanych na kontakt międzykulturowy z migrantkami i migrantami edukacyjnymi z Ukrainy jako osobami, które podzieliły się z nami swoimi, swoją perspektywą, swoim spojrzeniem na ich uczestnictwo w kulturze, ale nie tylko.
Z tych badań pojawiły się większe badania, które cały czas realizujemy, ale tą wiedzę zwracamy właśnie urzędom różnych miast. Czego skorzystali, to różne pomysły na zniwelowanie barier w dostępie właśnie do kultury dla osób cudzoziemskich, młodych osób cudzoziemskich. No i między innymi w Warszawie wprowadzono na większą skalę oprowadzania na przykład w języku ukraińskim czy rosyjskim po muzeach.
Bardzo często studenci podkreślali, jak ważny dla ich świadomości stał się projekt i kontakt międzykulturowy, bo przed taką bardzo głęboką relacją nie uświadamiali sobie tego, jak daleko z boku są od swoich kolegów i koleżanek z Ukrainy jako studentów na uniwersytecie oraz w różnorodnych przestrzeniach codziennego funkcjonowania. Drugim efektem jest nawiązanie współpracy z badaczami z Ukrainy i Białorusi. Bardzo ważną postacią w naszym projekcie była i jest doktor Oksana Koszulko z Ukrainy, która stała się tłumaczką kontekstu. Pomagała ona przygotowywać nam, studentów, do badań międzykulturowych.